Niedawno spotkałam się ze swoim starym znajomym i podczas tego spotkania i dyskusji na temat życia zadałam mu jedno, można powiedzieć, proste pytanie. Czy myślisz, że zasługujesz na wszystko, co najlepsze w twoim życiu? On spojrzał się na mnie i mówi, no jasne, no przecież to chyba normalne, prawda? No i tak, z jednej strony jest to normalne, że kiedy pytają nas o to, czy zasługujemy na to, co najlepsze w życiu, to raczej większość z nas na to przytaknie. Gdzieś tam na zewnątrz uważamy, że zasługujemy na to, co najlepsze w swoim życiu. Ale kiedy tak szczerze zadamy sobie to pytanie, będąc w pojedynkę, to czy rzeczywiście tak jest? Czy nie tylko myślimy, ale także czujemy i mamy to przekonanie i wiarę, że zasługujemy na wszystko, co najlepsze w naszym życiu. I powiem Ci, że po tym spotkaniu ja wróciłam sobie do domu i zostałam z tym pytaniem. To pytanie nie dawało mi spokoju. I dlatego w dzisiejszym odcinku podcastu chciałabym zaproponować Ci takie szczere przeanalizowanie sobie tego, czy dzisiaj myślisz, czujesz i wierzysz, że zasługujesz na wszystko, co najlepsze w Twoim życiu, w tym życiu, w każdej ze sfer swojego życia. Bo kiedy tak dyskutowaliśmy sobie przy kawie na ten temat, to zadałam mu jeszcze jedno pytanie. Czy jego życie dzisiaj odzwierciedla to, że uważa, że zasługuje na wszystko, co najlepsze w swoim życiu? A czy moje życie to odzwierciedla? Czy twoje życie to odzwierciedla? O tym przekonamy się w dzisiejszym odcinku podcastu. Wszystko we wszechświecie jest połączone niewidzialną nicią wibracji. Ja i ty jesteśmy połączeni.
Jeżeli przez swoje myśli umiejętnie wprowadzisz się w stan pozytywnych emocji, zaczynasz świadomie działać, co podnosi Twoje wibracje.
Przez sposób, w jaki myślimy, odczuwamy i działamy, możemy wnieść wiele dobrego nie tylko do najbliższego otoczenia, ale też do zbiorowej świadomości.
Wysokie wibracje przyciągają więcej pozytywnych zdarzeń do Twojego życia. Dlatego dziś zadbajmy wspólnie o to, aby podnieść poziom Twoich wibracji.
Słuchasz podcastu Wysokie Wibracje prowadzonego przez Sylwię Sikorską
I Honoratę Lubiszewską.
Będzie nam miło, jeśli ocenisz ten podcast i zasubskrybujesz go lub udostępnisz.
Twój wkład pomaga nam rozwijać ten program i docierać do jeszcze szerszego grona osób, które powinny usłyszeć ten przekaz.
Widzisz, ważną kwestią, odpowiadając sobie na to pytanie, jest to, czy ja w ogóle dzisiaj wiem, co jest dla mnie najlepsze w każdej ze sfer. Nie co inni mówią, że jest dla mnie dobre, nie co mi się wydaje, tylko co rzeczywiście na dzień dzisiejszy jest dla mnie najlepsze. I czy dokonuję takich wyborów, czy podejmuję takie działania, które rzeczywiście są dla mnie najlepsze. A żeby dokonywać takich wyborów, żeby podejmować takie działania, to nie tylko potrzebujemy wiedzieć dokładnie, co jest dla nas najlepsze, ale też pamiętać o tym, że te najlepsze wybory w naszym życiu, czy to są wybory dotyczące tego, co myślimy, tego, co robimy, czy z kim jesteśmy, czy jacy jesteśmy dla siebie, to wszystko płynie z miłości bezwarunkowej do siebie. Dlatego, że kiedy pamiętamy o tym, że w ogóle jesteśmy tą miłością bezwarunkową i na co dzień, cały czas w niej pozostajemy, pozostajemy nią dla siebie, to nie mamy innych wyborów niż te, które są najlepsze dla nas w tym momencie i przynoszą nam to najlepsze w naszym życiu, na co zasługujemy. No ale dobrze. Czy ty dzisiaj w ogóle uważasz, wierzysz, czujesz i masz przekonanie, że zasługujesz na to, co najlepsze? Jeśli tak, bo ja na przykład tak mam, to stań się obserwatorem każdej sfery swojego życia. Czy twoje życie dzisiaj to wyraża? Ja tak zaczęłam przyglądać się po tym spotkaniu każdej sferze swojego życia, temu, co teraz jest, temu, co teraz doświadczam. I ku mojemu zdumieniu odkryłam, że no nie wszystko jest tym, co najlepsze. A jeśli tak jest, to oczywiście zaczęłam zadawać sobie głębsze pytania. Dlaczego tak jest? Dlaczego dokonuję takich wyborów, które finalnie wcale nie wydają się być i nie są najlepsze dla mnie w danym momencie? I czy w ogóle wiem, co w tej sferze jest dla mnie najlepsze? A jeśli wiem, to dlaczego robię zupełnie coś innego i z czego to płynie? Czyli nad czym potrzebuję jeszcze usiąść i co potrzebuję w sobie zintegrować? Bo przecież na tym to wszystko polega, żeby integrować swoje różne cienie. No więc zaczęłam się przyglądać najpierw sferze relacji ze swoim zdrowiem i ciałem. Dlatego, że już jakiś czas temu postanowiłam, że chcę zdrowo się odżywiać. Chcę przede wszystkim się odżywiać, a nie nażerać, napychać, czy po prostu zaspokajać swoją potrzebę głodu. I wiem, dokładnie wiem, co powoduje, że czuję się dobrze, kiedy to spożywam, a co nie. Wiem, co jest dla mnie odżywcze, a co jest trucizną. A mimo to na przestrzeni ostatniego roku, chociaż to dużo się poprawiło, czasami podejmuję takie wybory, które sprawiają, że obciążam swoje ciało i nie jest ono wtedy w optymalnym stanie. Potrafię na przykład jeść bardzo dużo słodyczy przez jakiś okres czasu. I wiem, że to nie jest dla mnie najlepsze. Wiem, że ta energia, która płynie ze słodkiego, jest krótkoterminową przyjemnością.
Ale dzięki temu uciekam przed tym krótkoterminowym, w cudzysłowie, cierpieniem. Czyli zamiast zmierzyć się z czymś, co w danym momencie jest dla mnie wyzwaniem, to sięgam po słodkie. I mimo tego, że nie mam nadwagi, nie mam problemów teraz z tym, jak wyglądam, to ja przecież wiem, że wewnętrznie to nie działa pozytywnie na moje organy, na mój mental, na mój poziom energetyczny, tak ogólnie, długoterminowo. I to jest tylko jeden z takich przykładów. Zobacz u siebie, jak to jest. Bo zobacz, wiele osób przecież wie i ma tę świadomość, że najlepsze dla nich jest to, aby spędzać czas na świeżym powietrzu, wystawiać się na słońce, nawadniać swój organizm, oddychać głęboko i świadomie. No przecież my to wiemy, zwłaszcza osoby, które się rozwijają. Ale na ile stosujemy to na co dzień? Jak często zdarza się nam odepchnąć to od siebie? Na zasadzie, no okej, dobra, dobra, ja to wiem, ale, ale są inne rzeczy. Ważniejsze niż to, co dla nas najlepsze. Jeżeli chodzi o relacje na przykład z samą sobą czy samym sobą, to jak to jest? Czy na przykład stawiasz siebie na pierwszym miejscu, swoje potrzeby, mając świadomość, że tylko ty możesz najlepiej zadbać o siebie i swoje potrzeby. I to jest dla ciebie najlepsze. Dla każdego z nas. Ponieważ nie znajdziemy na zewnątrz nikogo, kto może spełnić te potrzeby w stu procentach. To my możemy dać sobie pełnię miłości i być nią dla siebie. To my możemy dać sobie opiekę, troskę, bliskość. My, nikt inny. Jednak, jednak zdarza się, że stawiamy na przykład potrzeby innych ponad swoje. Z różnych powodów. Kiedy zaczęłam przyglądać się tej sferze, to odkryłam, że jeszcze parokrotnie, na przestrzeni nawet tego ostatniego roku, mimo tego, że wiem, że najlepsze jest to wtedy, kiedy stawiam się na pierwszym miejscu, to wybrałam postawić na pierwszym miejscu potrzeby innych. Dlaczego? Dlatego, że wracały do mnie stare programy. Na przykład taki program uszczęśliwiania innych. Często na siłę. Ten program wytworzył się we mnie od dziecka, kiedy chciałam być tym idealnym dzieckiem, którym można się chwalić zawsze, żeby moi rodzice byli dumni i szczęśliwi. I wiesz, najczęściej właśnie to stawianie potrzeb innych pojawia się w tych najbliższych relacjach. To właśnie w tych relacjach wracają do nas te nasze cienie, które potrzebują naszej uwagi i integracji. I mimo tego, że świadomie tak, <laughs> uważam i czuję, że zasługuję na to, co najlepsze, to wybierałam na przykład spotkać się albo pojechać gdzieś i być po to, żeby komuś nie było przykro, żeby nie pomyślał, że jestem egoistką, żeby nie mieć tego poczucia, że ktoś mnie nie lubi, czyli że nie spełniam też czyichś oczekiwań. A więc gdzieś tam w domyśle nie spełniam tej roli osoby, którą można się chwalić. Widzisz, właśnie w takich momentach, kiedy analizujesz sobie każdą sferę, możesz wyłapać te cienie, które się głęboko ukrywają. I to jest niesamowite, bo często wydaje się nam, że jakieś rzeczy już mamy za sobą, że już dawno, dawno temu zintegrowaliśmy je. A tutaj, przy jednym prostym pytaniu, możemy tyle odkryć na własny temat. No dobrze. Przechodząc do relacji z innymi i tego, czy Ta sfera odbija Twoje przekonanie i wiarę w to, że zasługujesz na to, co najlepsze. Weź sobie tutaj do analizy jedną, dwie najbliższe relacje. Jak to jest? Czy wiesz, co jest dla ciebie najlepsze, jeśli chodzi o relacje z innymi? Na dzisiaj. Kiedy czujesz się najlepiej? Kiedy? To pytanie zadałam sobie, bo abstrahując już od stawiania potrzeb innych ponad swoje, jest jeszcze wiele innych kwestii i decyzji, wyborów, które podejmujemy. Wiesz, od takich, gdzie na przykład bagatelizujemy to, że ktoś nie akceptuje nas w pełni takimi, jakimi jesteśmy. I daje temu wyraz poprzez to, co mówi. Czasami, czasami wiesz, dyskutujesz z osobą na zupełnie inny temat, ale słyszysz takie rzeczy, które z tobą nie rezonują i są w totalnej opozycji do tego, kim jesteś. I czy wtedy robisz to, co dla ciebie najlepsze? Czy wtedy komunikujesz, jakie emocje towarzyszą ci, kiedy ktoś staje w opozycji do twoich wartości? Czy pozostawiasz to po prostu bez komentarza i nadal jesteś w relacji, w której ktoś nie akceptuje ciebie? I tu często nie chodzi o jakieś bardzo grube tematy. Czasami są to rzeczy na przykład dotyczące tego, że jesteś osobą, która potrzebuje swojej przestrzeni i być może nie masz ochoty spotykać się tak często, jak ktoś oczekuje tego od ciebie. I przez to ta druga strona często ma do ciebie pretensje, czyli nie uznaje i nie akceptuje tej ciebie, tego ciebie, który ma potrzebę spędzania czasu z samym sobą i samą sobą. Być może często nie jest to wprost, że ktoś chciałby cię zmienić w jakimś stopniu.
Ale czujesz to podczas różnych spotkań. I widzisz, masz wybór. Możesz podjąć wybór w oparciu o to, że wierzysz i czujesz, że zasługujesz na to, co najlepsze. A jeśli tak, to nie pozwalasz sobie na spędzanie czasu i wkładanie energii w relacje, które nie płyną z miłości bezwarunkowej. Nie pozwalasz sobie na to, by nie komunikować swoich emocji i potrzeb. Tylko z miłością mówisz o nich wprost. Wiesz, nie jest tak, że przyklejasz plaster na ranę, tylko oczyszczasz ją, zaszywasz i pozwalasz się zagoić. I znam wiele przypadków osób, które naprawdę głębokie rany próbowały ratować dużymi plastrami. Wiesz, takie grube tematy typu bycie w relacji, gdzie ktoś stosuje przemoc fizyczną i psychiczną i próba ratowania tego plastrem w postaci kolejnego dziecka. I chociaż stworzenie nowego życia może być piękną i fascynującą rzeczą i możemy myśleć, że to jest coś, co jest dla nas najlepsze, to czy tkwienie w relacji, w której nie ma szacunku i nie ma tam miłości bezwarunkowej, jest tym, co dla danej osoby jest najlepsze na ten moment? Dlatego tak ważne jest, żeby dokładnie wiedzieć, co jest dla nas najlepsze w tej czy innej sferze życia na ten moment. I to też może się zmieniać, bo to nie jest tak, że wszystko jest jednoznaczne i trwałe w naszym życiu. To się zmienia, ponieważ my cały czas poszerzamy naszą świadomość i się zmieniamy. No dobrze. Idąc dalej, czy twoja sfera, tak jak i moja sfera finansowa, biznesowa, odzwierciedla dzisiaj to przekonanie, wiarę i myśl o tym, że zasługuję na to, co najlepsze w moim życiu? Czy rzeczywiście tak jest? I wiesz, to nie musi być tak, że jeśli wierzysz, że zasługujesz na to, co najlepsze w twoim życiu, to masz mieć nie wiadomo ile setek tysięcy czy milionów na koncie. Ale Czy robisz na dzisiaj to, co jest zgodne z twoimi wartościami? Czy to, co robisz, płynie z flow, bez oporu? Czy to, co robisz tak zawodowo, biznesowo, sprawia ci radość? Czy płynie z miłości do siebie? Czy jest to coś, do czego rwie się twoje serce codziennie? Czy przeciwnie? Jest to tylko coś, co ma ci przynieść pieniądze. My często powtarzamy, że kiedy zyskałyśmy taką lekkość finansową i wolność, stało się to w momencie, w którym przestałyśmy skupiać się na zarabianiu pieniędzy, a zaczęłyśmy skupiać się na dawaniu wartości i na działaniu z serca. Oczywiście, kiedy zadałam sobie to pytanie o to, czy ta sfera odzwierciedla moje przekonanie o tym, że zasługuję na to, co najlepsze w moim życiu, to dostrzegłam parę wyborów podczas ostatniego roku, które nie płynęły z tego przekonania. I to były takie najmocniejsze lekcje tego roku. Myślę, że integrujące już w bardzo dużej mierze właśnie ten cień w tej sferze. Więc warto przyjrzeć się, jak to jest, jeżeli chodzi o sferę finansową, o biznes. Czy masz tutaj piękny obraz tego, co najlepsze? Gdzie masz poczucie, że się spełniasz, że robisz coś znaczącego dla siebie i dla zbiorowej świadomości. Czy masz tutaj odwagę na to, by pozwolić wszechświatu zatroszczyć się o siebie? Czy wiesz, co na dzisiaj w tej sferze jest dla ciebie najlepsze? I kiedy tak przeanalizujesz sobie każdą ze sfer swojego życia i być może odkryjesz, tak jak ja, że jeszcze czasem albo często nawet wychodzą różne cienie, to pamiętaj proszę o tym, że te cienie są potrzebne i są częścią odkrywania tego, co jest dla nas najlepsze w danym momencie. I kiedy popatrzymy na te odkrywane cienie przez pryzmat miłości bezwarunkowej do siebie, to będziemy pamiętać o tym, że w życiu potrzebne jest i czarne, i białe. Po to, żebyśmy umieli odkryć ten idealny środek dla siebie, tą linię pośrodku znaku yin-yang, kiedy przebywamy w stanie równowagi, w tym punkcie przestrzeni najlepszej dla nas w danym momencie. Także nie biczuj się, nie miej do siebie pretensji. Po prostu pamiętaj o tym, że warto jest obserwować siebie zawsze i zadawać sobie różnego typu pytania. To pytanie, czy myślisz, czujesz i wierzysz, że zasługujesz na wszystko, co najlepsze, z obserwacją swojego życia może nam objawić naprawdę wiele na nasz temat, wiele pięknych rzeczy, bo możemy też odkryć przecież w drugą stronę wszystko to, co już w naszym życiu odzwierciedla, że żyjemy i wybieramy i decydujemy według tej naszej wiary, że zasługujemy na to, co jest najlepsze w naszym życiu. I ja osobiście życzę Ci tego, żebyś mogła i żebyś mógł każdego dnia swojego życia świadomie wybierać po zadaniu sobie tego pytania. Świadomie wybierać to, co najlepsze dla Ciebie w Twoim życiu w danym momencie, z odwagą. Do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu.